Siema widzowie, jesteśmy w Minecraft Paranormal, widzowie. To będzie nowa seria na moim kanale wraz z innymi gierkami, takie jak na przykład Bed Wars i w ogóle, to też będzie, ale też będzie ta seria. Także widzowie, zacznijmy od zebrania sobie drewna. Pyk, hop, hop. Dobra. Mamy drewno. I co to jest, ty? Ej, co to jest? Czemu ja to mogę bić? Co to jest, widzowie? Napiszcie w komentarzu, co to jest. Ej, dostałem coś. Co to jest? Ty, dziwne rzeczy jakieś dostaję. Dobra. Czy tutaj jest coś? Czy tutaj jest coś? Czy... O, kolejne te... Dobra, to zbieramy. Bo ja z tego coś dostaję. Jakieś niebieskie, żółty jakieś ognie. Tu jest jeszcze ten. Dobra. Pyk. O, mamy. Dobra, z tamtego nie dostaliśmy chyba, ale z tego dostaliśmy. Co to jest? Toxic Green Ghost Light. Co jest? Dobra. Widzowie, my idziemy sobie poszukać jakichś fajnych rzeczy. Jakichś nienormalnych rzeczy. Co tu się stało? Ale fajne to są w ogóle biomy, widzowie. Bardzo fajne. Co jest? Co to jest? Co to jest? Ej, jakieś oczydła się patrzą, ty. Co to jest? Uciekać, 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 uciekać. Szybko, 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 szybko. Co to jest? Dobra, ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. Czemu taka woda dziwna jest? Jakby była zamrożona. Ej, co to jest? Co to jest? Co to jest za blok? A, dobra, to jest błoto, dobra, dobra, dobra. W ogóle widzowie, Dirtopia startuje 22 lutego. Także nie przegapcie start o godzinie 18:30. Pamiętajcie, godzina 18:30. To są beta testy V2 2.0. Bo zmieniliśmy jakby cały system Bedwarsów. Bo no niestety coś się tam z nimi plus zepsuło i musieliśmy cały system, całe Bedwarsy zmienić i jest teraz git. Dobra, weźmiemy sobie to jedzonko. Pik, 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 pik. Dobra. Mamy jedzonko. I tutaj coś jest. Co tu się dzieje? Co to jest za biom dziwny? Dobra. Ja potrzebuję drewna, bo w ogóle drewna nie mam. Praktycznie. A trzeba jakoś przetrwać noc, widzowie.
A dobra, mamy crafting, to sobie patyki skraftujemy. Postawimy sobie crafting na chwilę. Szybciutko tutaj kill off. Pyk. I teraz trzeba będzie stone'a wykopać. Tylko gdzie jest stone? Stone jest pode mną. <laughs> Dobra. Dobra, mamy stone, wykopiemy sobie kilka stone'a. 8 stone'a potrzebujemy. Dobra. Na wszelki wypadek weźmiemy 9. Dobra. Pik. Dobra. I teraz kill off. Siekiera, motika. Pik. I mieczyk. Dobra. Pyk. Pyk. Sobie zabijemy. Oczywiście w Minecrafcie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Tutaj jeszcze są. W ogóle na łóżko sobie zrobimy. Też. Chodź tu, owieczko, nie uciekaj. Dobra. Pyk, kurczaka też zabijemy. I trzecią owieczkę. Dobra, mamy na łóżko. Pyk, pyk. Dobra. Ej, co ja tam skraftowałem? Ja coś tam z trzech wełny skraftowałem. Czekajcie, zabiję jeszcze raz te owieczki. I zobaczymy, co tam było. Dobra, widzowie. Naprawiłem słońce. Mamy tutaj drewienko. Pójdziemy sobie... Ej, co to jest? Dobra, pyk, pyk. Dobra, bo zaraz zginę i nie będzie za fajnie. I w ogóle napiszcie, widzowie, w komentarzu, czy dodać takiego moda, że można craftować serca albo je tracić. Napiszcie. Szybko, dawajcie mi owieczki, owieczki. Dobra. Dubla, dubla, dubla. Dobra, hopla. Pyk, pyk. I dobra. Jesteśmy w nowym biomie chyba. Więc fajnie, bo tam na tym pustym biomie nic nie było, tak szczerze. Więc no, byśmy tam nic w sumie nie znaleźli. I zaraz się noc robi, a ja nawet nie jestem przygotowany. W sumie jestem trochę, ale nie jestem na maksa przygotowany na tą noc, bo nie wiem, co się będzie w nocy działo. Mam nadzieję, że jakiś Siren Head albo nie wiem, jakiś inny potwór nie zabije. I co to jest za biom? Ja tego biomu nigdy w Minecrafcie nie widziałem. Co to jest? Co to są za deski? Co to są za deski? Jakiś mahoniu... Co to jest? Mahoniowy pień. Co to jest za biom, ty? Dobra, ja tu muszę chyba zaraz ten piecyk stworzyć.
Bo się tym surowym mięsem nie najem jakoś zbytnio, więc będę musiał chyba to stworzyć. Ej, co jest? Ej. Te kurczaki miały czarne oczydła? Czy nie? Czekajcie. Co tu się... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie! O maga! Szybko! Do wody. Co tu się odwaliło, widzowie? Co to było? Co to było? Ej, co to było, widzowie? Ja kompletnie nie wiem, co to było. Motylki jakieś fajne. Jakieś dreszcze dostałem przez... Co to jest? Wy to widzicie? To się tam zbugowało. Czy to za mną leci? Nie leci, na szczęście. Co to jest? Co to jest za świat? Już się noc robi, a ja w ogóle nie mam domku. Ja nie mam nic, widzowie. Ja nie wiem, jak ja to przetrwam, widzowie. Dobra. Co my robimy? Co my robimy teraz? Coś tu idzie, widzowie. Coś tu idzie, ja stąd spadam. Ja stąd spadam. Ja nie chcę zginąć. Dobra. Co to jest? O ma... Nie, uciekać, uciekać.